Także witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Dead Island dwa. No, tu mam akumulator, tu mam to. Tutaj, aha.
Hmm. Left side or right side?
Biorę akumulator. Uwielbiam. Co to był za dźwięk? Trochę sykam, wie pan. No ale wchodzimy.
A bit of simple maths, some knob twiddling, and absolutely no Google searches for quick solutions.
Nie? Kurwa, te łamigłówki ban. Czemu ja nie biorę prostych gier? Cholera.
Simple McShimple.
No. Co dalej niby? O kurwa. A tu czemu prąd tu leci, no? Da radę? Mam apteczkę. Dalej, kurwa. Bo zginę do chuja.
A plus, five stars.
Jezus Maria.
Rub my feet and call me gorgeous.
Kliknij mi co i coś tam godło. Chuj. Dobra. Na banana się udało. Także znajdę go powrotem do tam bam bam. I to? I teraz... Oj, ja beno is. Dobra, dobra, czegoś nie wiem, no czegoś nie wiem. Gdzie ja mam iść dalej? No woda płynie. Tak, wszystko jest dobrze, tak? No, na zielono, no i kurwa. Co? Ej, aj, aj. Gdzie tu ta woda? A, tutaj. Proszę wody. I to się już otworzy, nie? I będzie zabawnie? Ojej!
Sorry, Phil. No time for diplomacy.
O kurec, to tu ale będą problemy. Wyczuwam problemy! Zobacz, co się dzieje. Bójta się. Bójta się tego młotka. Ja się sam go boję normalnie. Mogę go na dystans sobie trzymać. Tu walę. Walę ich normalnie. O kurwa. Ej, ej, ej! Ej, brachu, co ty robisz? Walę. Na kolana łaknął name wszystkie parchy beztalencie. Nadchodzi nowa era. Nie, nie. Jak to było? Testować nowego gości, bo gdzie się czym zakatować.
Finally, back to Phil's office and Bob's your auntie.
Mm. Siekierka na cześć najwyższą. Jeps, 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 jeps. O! Piko, kurwa, maczety. Dobra, po co ja tu szedłem w ogóle, bo... A. There jest... <laughs> Rozjebał wyżej. Jakoś robi łapę. Yy. Łeja! Coś mknęło, nie? A ja. Say hello to my little friend. Jak to się robi, jak to się robi, tak to się robi właśnie tutaj. Na dzikim zachodzie. O. A ten? Tego rzuciłem, nie? Więc... Jest to to. Dostał w łeb normalnie. A się nie wbiła tej. Kurwa nie umie rzucać. Naładuję mu baseball teraz. To to. Łe, zrobił unik tej! Ale gościu! Zrobił unik, no. Impress me very, very. Very impressive me. Dobra, gdzie mamy iść? I mi lutuje tylko tutaj. Znajdź drogę coś tam do Halperinu, tak? Dobra. No i co? Zawsze ślepy. A, cofnąć do tych kurwa drzwi. Okej. Watat. Coś nadusiłem.
Hey, this is Sam. We're almost there.
Łe, brama się otwiera.
Grease your fun trumpet. I'm inbound.
Kawę sobie. No też możemy. Dobra, naprawię se tego, zobaczymy, co można zrobić z tym, albo tej kurde wykastę. Uderzacza se dodam. Wzmocnienie tej, ale dobrze idzie. Niszczyciela se dodam. Ole, to jest siekierka teraz. Łe, tu młot dwuręczny leży. Ole, jestem dozbrojony teraz. <clears throat> Very dangerous man ze mnie jest teraz. Już wiem, co wyrzucę nawet. Młotek. Młotek będzie do rzucania. A ten... O, a ten jest. O, ten kastecik co zrobiłem, naprawdę klasa światowa jest. Ale też ta brama się otworzyła, nie? Z tego co kurwa... Fajnie, dobra. Po nocy tak łazić. No problem. No problem. Kurwa, a to by można było. Poli. Jestem hardcorem.
Hey, over here.
Ej. A ja, ja kurwa... Ja chciałem tam pobronić, nie? Ja dobrą, dobre te śledzę. Kurwa. Dobra, to chyba jest to. Mamy akcję.
Zombusters assemble!
Ronnie says this place is packed with guns. Get to busting this gate open.
Trust me, we're gonna be.
To jest za plan. Ja...
Solid.
Maybe this wasn't such a good idea.
Embarrassing.
Stand the fuck back. It's hammer time.
Cholera.
Open sesame. Oh, big fuckers. I got this. Get the guns.
Łe, sam witam, ale idzie z tematem.
He's got it.
Whose gaff is this?
Nikki Gutte, big game hunter on cable. I sauced her a snow leopard once.
Wow, that's niche.
Fake snow, too.
Niszowy towarzysz.
Locked.
Oh, hello.
Łej.
Well, here she is. Not looking so hot today, Nikki. Hey, bitch. You think you're too good for Ronnie fucking Red?
<laughs> Wow.
Oh.
Ojej. To ale się odpierdala. Kurwa.
Rodney!
Ale podkład.
Hey! That idiot was with me!
Right. Who's first?
Okej. Dawać. O, ale ta sieka. Siostro. Dobra, to chyba nie ma czasu na buły. Dobra, jedziemy z bułami. Zobacz, co robi z nimi. Ja pierdolę. Zobacz, co to robi. Przecież nie ma rozmowy. Tym to se poradzę. O yeah! Też potrafię. Ale jebłem. Co się dzieje? Gra mi się laguje, kurwa. Laguje mi grę. Normalnie. Dobra, żyję. To ja stąd. Ej, to sama ona jest? O, to sama królowa, kurwa, przyszła za mną? Oczywiście. Sprawdzimy, jak ten młotek idzie rozpuszczalny. Come on, baby. Ojej. O kurde, jest mocniejsza niż sądziłem. O kurwa. Też potrafię tak zajebać. Ojej, sorry, pompa. Pompowałem się. Pompował mi się gościu. Cholera, walkie-talkie. Kurwa, krwawie. Daj te batony. Ta kurwa krzyczy. Jadę z nią. Wszystko. O yeah. Dobra forma dzisiaj jest przepotężnie. Kurwa.
Oh, Ronnie.
Jaka sieka.
You were red shirt material from the start, old lad.
Cholera. Wow. No dobra. <clears throat> Niech będzie no.
Super są. Kaseci, ale siał pogardę, nie? Yeah. Mam talię jakąś. O! Mam. Miarkowane coś tam, premia coś tam. Okej. <clears throat>
Booyah!
Bomba!
Ronnie's taking afternoon tea with Jesus.
Lubię tego. Lubię tego czarnucha.
Shit. It's not your fault, all right? People who ain't like us don't last out here. I told him, but he wanted to be the big fixer. I got bit to fuck just keeping him alive this long.
<laughs>
Grab a gun and let's get back to Emma's.
The arms are fair when the intent of bearing them is just.
Ale fajnie. Giwery są, do strzelania będzie coś. Łe. Dawaj tego. Dawaj tak. O, taki jest luźny. No i co? Co zrobiłem źle? Aha, karabinek sportowy. Uuu, trawes. Dopiero teraz zacznie się problemy.
Yeah, how'd you like me now, some fucks?
dwadzieścia naboi na pewno będzie dobrze, no.
Shit! Every zombie in the neighborhood must have heard those screams. Find a window upstairs and shoot any motherfuckers coming into the backyard. I'll cover the driveway side from the front door.
Um, pójść na górę, la la la. Jak iść do góry? Ty! Gdzie się idzie? Oho. Gdzie się idzie do góry? Kurde, no. Nie wiem, gdzie są schody. O, są schody. Ammo package.
Light 'em up, Jay. Don't worry about ammo.
A, tego potrzebowałem.
Ha, ha, ha! Watch and drop.
Fajnie się z tego strzela nawet. Oh yeah.
<laughs> I've never done this before. This is awesome.
To niesamowite. Za późno. Nie mam pleców? Nie mam. Ale zyzol!
How'd you reload this fucker?
Ojej!
Oh! Okay, I feel bad about that one.
To bo doszedł.
Dawaj ammo paka. Zapraszam na górę. O kurwa. A ty co? Radosny śmiech. No i co? Tym se czekam, se jaruj? No bo to się dzieje z nim. Kurwa, ale ty ze mnie. I tam w heady tylko wjeżdżają sobie. Przyjemne, no. Można się poczuć jak mistrz świata. Yo, motherfucking G's. Jebie wszystkich. O, ale siekana, dobra. Jeszcze kandydaci są? To jest kandydat, zawoła, prosimy. Zabłądził się tam gdzieś. Jakiś kulawy się trafił.
Ronnie has fucking left the fucking building, bless his fucking soul. Oh, shit, man.
Dobry murzyn z Afryka. Ej, ja mu nic nie wziąłem. E, prrrr. No, no, no. No, no. Oj, chuj. Serio? <laughs> No dobra. Nieważne. Znajdę amunicję. Albo też nie znajdę. Znajdę czy nie i takie wystrzelą. Daj ammo coś, no please.
Hey, hey, having fun?
In a sense.
W pewnym sensie.
I'm nearly done. I'll see you back at the house.
Listen, I talked to a C D C doc. They're still in Santa Monica. They want my blood for a vaccine.
Co?
Mm, that's so.
We could all make it. Load up, roll out.
One thing I've learned. The voice on the radio promising to fix all your shit never happens. We're doing just fine.
Aha.
If Emma wants to come, you'd ride shotgun, right?
She won't.
Maybe.
Nie zgodzi się.
You might be surprised. We'll see you there.
<laughs>
Sometimes my ass.
Okay. Nie umiem. E, no dobra.
No i co? Już do mojemu tero taki no hektar mam iść.
Hey, E J, it's Jacob. Has Michael made it back yet?
Hello? Yes, yes, uh, I'm here.
Mam giwerę.
Lovely. You're a survivor, Mikey.
Yes, getting back was, uh, a lot easier.
Speak to Emma yet?
No, I, um, no, I'll, uh, I will.
Jak się stąd wychodzi? O kurwa.
Well, pack your bags. I'll be back as soon as. We are out of here.
Jaki problem? Nie mogę wyjść.
Thanks, Mum.
Wracamy. Zejdę pewnie, co? Totalnie. No ale cóż. Udawał. <laughs> O kurwa. Czemu to się łączyło? Bo takie szybkie strzały, szybkie luty. O kurwa, ten... Co jest? Co to było tutaj? Ej, co to było? Dobra. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć, pozdrawiam serdecznie, dajcie lajka, suba, komenta. No bo widzicie to, no, <laughs> nie mogę sobie dać, ale także cześć.